George wszędzie był szczęśliwy. I w mieście, i na wsi. Za to skoczek skakał z drzewa na drzewo, bo tylko tam czuł się dobrze.
Czy ta wiewiórka to skoczek? Nie wiem, co ten pan robi. Nie przyjrzałem się dobrze.
Taka małpka jak ciekawski George nie znosi niewiadomych. Skoczek był pewien, że tędy przeszedł nad drogą. A to co takiego? Co tu się stało? Światła ciągle się zmieniały. Ludzie mieli mało czasu na podziwianie ulubionych kolorów. George zrobił specjalną zieloną stronę. Mógł przecież zjawić się ktoś, kto lubi zielony kolor. Żółtą stronę dla lubiących żółty i czerwoną stronę. Przypuszczał, że ta będzie najbardziej lubiana.
George, obiecałeś, że nie będziesz majstrował przy światłach. Co? A, czyli światła nie działają. Przepraszam cię, George, ale zejdź na dół. O, często jestem świadkiem, jak ta wiewiórka przekracza drogę po tamtych gałęziach. Hmm. O, czyżby wycięli przejście dla wiewiórek? Przez te światła? Te światła nie są potrzebne. Tutaj prawie nie ma ruchu. Tak, no, George, wiewiórko, kuro i kurczaczki, zadbam o to, by bezzwłocznie wyjaśniono tę sytuację. To moja praca.
Okazało się, że ustawiając światła pomylono skrzyżowania. Miały stanąć w miasteczku. Cynk Kwint i Klint Kwint zrobili tymczasowy most dla wiewiórek. Posłuży, póki gałęzie nie odrosną.
George postanowił przyjrzeć się światłom na skrzyżowaniach w mieście. Może którymś trzeba pomóc.